Ja ze swojej strony mogę Państwu podziękować, zaprosić do subskrybowania nas na kanale, śledzenia na Facebooku i odwiedzania nas w firmie. Witam Państwa w Energy Gaz Polska. Dziś chciałbym przedstawić Państwu w sumie można powiedzieć dwa identyczne samochody, jakimi są Opel Astry. Jeden jest w nadwoziu hatchback, drugi w nadwoziu kombi. Różnią je tylko i wyłącznie tak naprawdę zbiorniki. Może przedstawmy pokrótce, w którym co jest. Jeżeli chodzi o czarną Astrę w hatchbacku, jest tutaj silnik o pojemności jeden i cztery dziesiątych litra w turbo, o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Jest, samochód jest z dwa tysiące dwunastego roku. Założyliśmy tutaj, tak jak w poprzednim samochodzie, instalację B R C Sequent trzydzieści dwa z podłączeniem do B D. Koszt takiej instalacji w obu przypadkach wynosi trzy tysiące sto złotych. Spalanie takiego auta na benzynie wynosi około dziesięć litrów. Po założeniu instalacji L P G samochód powinien spalać około jedenastu do dwunastu litrów, także na każdy tysiąc kilometrów powinniśmy zaoszczę-, zaoszczędzić około dwieście pięćdziesiąt złotych. Dla porównania koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie, oczywiście w obu przypadkach, bo silniki są takie same, jest to koszt czterysta osiemdziesiąt złotych na benzynie. Na L P G samochód powinien spalać około dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, wiadomo, że drugi samochód jest w nadwoziu kombi, więc no jest trochę cięższy, tak? Jeżeli chodzi o zwrot takiej instalacji, nastąpi ona po przejechaniu około dwunastu tysięcy kilometrów, także całkiem szybko, spokojnie w ciągu pół roku powinniśmy się takim samochodem e, zmieścić w tym wyniku. Tak jak już wcześniej wspominałem, e, samochody są różne, bo są w różnych nadwoziach. E, W hatchbacku zbiornik, jaki tutaj zamontowaliśmy, jest to zbiornik o, o pojemności czterdziestu czterech litrów, taki jak wychodził fabrycznie, gdyż po prostu wnęka na koło, znaczy na koło można powiedzieć dojazdowe lub zestaw naprawczy nam ogranicza tutaj miejsce, także zbiornik o średnicy sześćset na dwieście, pojemność czterdzieści cztery litry, pomoże nam ona na uzyskanie zasięgu w granicach trzystu trzydziestu kilometrów, także całkiem przyzwoicie. W Astrze w nadwoziu kombi zmieści się oczywiście większy zbiornik, gdyż ta wnęka jest większa, jest tam pełnowymiarowe koło zapasowe, także zamontowaliśmy tutaj zbiornik w cenie oczywiście instalacji, czyli do pięćdziesięciu sześciu litrów. Jest tutaj zbiornik pięćdziesiąt sześć litrów o pojemności czterdziestu pięciu litrów. On pomoże nam przejechanie trochę większego zasięgu, bo w granicach około czterystu dziesięciu do czterystu pięćdziesięciu kilometrów w trasie. Ja ze swojej strony mogę Państwu podziękować, zaprosić do subskrybowania nas na kanale, śledzenia na Facebooku i odwiedzania nas w firmie. Dziękuję, do widzenia.